Witam Was, drodzy widzowie. Czwarty short z tej Corsy. Oglądacie Gru Serwis. Czemu rozbieramy tutaj rozrząd? Jak widzicie, jak on pięknie wygląda. To jest prawie świeży rozrząd. On ma 1,5 roku, jak klientka mi mówiła. Czemu my go wymieniamy z powrotem, skoro tak ładnie to wygląda? Nie podstawia nam się napinacz od łańcucha. Zobaczcie, jak on sobie skacze. Nie trzyma wam w ogóle ciśnienia oleju. Znawcy mogą powiedzieć, tak, zgadza się z wami, że jak kilka razy przepompujesz, to on wtedy nie będzie trzymał ciśnienia. Zgodzę się z wami, ale on nie trzyma ciśnienia cały czas, nawet po odpaleniu. Grzechocze, podskakuje ten łańcuch. Widzicie, jak to wszystko wygląda? Niesamowity grzechot był, jak chodził ten silnik. Ja myślałem, że nie ma prowadnic, że się rozleciały. Czemu to zostało uszkodzone, jak poprzedni mechanik nie popełnił tutaj żadnego błędu? Widać, że dobrej firmy jest napinacz. Jedynie co, to tylko koła nie były wymienione. No ale wiadomo, tańszy był rozrząd. Koła nie są uszkodzone, powiem wam. To nie jest przyczyną tego. Przyczyną była woda, która była w tym silniku. Skąd się wzięła woda? Samochód jeździ na krótkich dystansach, jest niedogrzewany. Do pracy klientka jeździ około 2 km. Słuchajcie, nie zdąży się zagrzać, jest gaszony, różnica temperatur, podwieszona wilgoć, która gromadzi się w silniku, zostaje w nim, miesza się z olejem i robi się takie masło. Jak ja zdjąłem tutaj dekiel, bo wjechałem tym samochodem, gdzie przestał mi 3 dni na mrozie, co były po minus 15, zdjąłem zaraz dekiel i tu dosłownie było wszystko zamarznięte. Tu dosłownie lód wybierałem. Możecie sobie rolkę przewinąć wcześniej, gdzie zacząłem dopiero rozbierać to. Zobaczcie, jak odma wygląda, bo tutaj dekiel zaworów to jest odmą. Zobaczcie, ile tego masła jeszcze tutaj jest, jakie to gęste. Ten dekiel wisi tutaj już 2 dni. Mówię, zagrzeje się, wycieknie. Ni chusteczki. Patrzcie, tutaj sobie wszystko kapie, to jest woda pomieszana z olejem. Dekiel to aż jest wyczyszczony. Patrzcie, z tej wody. No i słuchajcie, tego nie wyeliminujemy. Zrobimy, naprawimy, poprawimy, założymy nowe części, poskładamy to, ale tego nie wyeliminujemy. Klient zostanie powiadomiony o tym, co się dzieje w tym silniku i czemu tak się dzieje. Że to nie jest wina wadliwych części, tylko wina samego użytkowania tego samochodu. Niestety, na krótkich dystansach dalej będzie się to działo, bo będzie silnik niedogrzany. To jest wina tylko i wyłącznie użytkowania tego samochodu przez klienta. Pozdrawiam Wam serdecznie. Zaglądajcie do odmy.